Siedzimy już na łajbie. Za niedługo odpływ, odjazd. Da wam pokażę co nieco z widoków. I takim oto sposobem żegnamy się z miejscowością Świętego Jana. Proszę ja was. I płyniemy na chałupę. Też ta miejscowość Świętego Jana też bardzo mocno do polecenia. A widoki, ale sami ocencie. Siema po timelapsie. Mam nadzieję, że się podobało, bo ja tu siedzę od pół godziny. Tak mi się lać chce, że to jest szok, nie? Jeszcze przed łajbą dwa piwa wleciały i teraz. Ale stwierdziłem, no nie, no wytrzymam, no muszę wytrzymać, żeby wam pokazać fajny zachód słońca. To już drugi, ale wydaje mi się, że ten wyszedł lepszy niż ten pierwszy. A przede mną panowie policjanci, czy tam z wojska nawet.
Gnaty przy tym. Pardon. Uzbrojeni. Czyli chyba jest bezpiecznie, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, my nie o tym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Jutro, tak jak wspominałem, lecimy już nad ocean. Żegnamy się z jeziorem Atitlan. Zostawcie pierdółki, jak się podobało, albo jak się nie podobało. Kciuki w górę, w dół, w bok, w prawo, w lewo, jak tam chcecie. A my widzimy się prawdopodobnie w następnym ujęciu już z nad oceanu. Witam was dnia kolejnego w takiej sytuacji. Patrz tu, co jest grane, gościu. Wow, bez kitu, wow. Nie pokazuję ryja, bo jestem bez koszulki, a opaleniznę mam typowego <clears throat> majstra z budowy, czyli ryj opalony i reszta nie. Jeszcze wam nagram tutaj zachód słońca elegancko. Idziemy zobaczyć tego. Wiecie co? Wodę idziemy zobaczyć. Te klapecki. Łysy biały jak ser twaróg. Ale my nie o tym. Idziemy, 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 idziemy. Zachód słońca jest? Jest. Nie robimy cięć? Nie robimy. Ocean. I uwaga. I łysy. Łysy wbija właśnie do wody, nie? Łysy wbija z kamerą do wody. Patrz, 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 patrz. Patrz, co jest grane. Mamy to. Ale ciepła, ja cię chrzanię. Nie, no powiem wam, że no jest wow, nie? Nad Bałtykiem byłem jako małe dziecko, ale chyba tak to nie było, nie? Tak to chyba nie było. Grubo. Patrzymy zachód słońca i idziemy coś zezreć. Ha, ha, ha! Siemanko, witam was teraz z moim ryjem. Koszulka ubrana, bo wcześniej nie było co pokazywać. Jestem pod takim wrażeniem tego miejsca. Jesteśmy w miejscowości Wozinwie?
El Paredón.
El Paredón. Słuchajcie, jest to w sumie wiocha. Jest tu tyle terenu, który można by wziąć, nie wiem, zabudować, postawić hotel, restaurację, coś tego.
A tutaj nie ma nic, normalnie nie ma nic. To znaczy są jakieś tam hotele, apartamenty. Teraz jesteśmy w restauracji, gdzie przystawka kosztuje więcej niż danie główne z krewetkami. Siedzą na złotym jajku i nie wiedzą, co z tym zrobić, nie? Chyba mi się nowe marzenie. Albo marzenie, znaczy marzenie i pomysł do głowy wskoczył, żeby jakiś hajs tutaj zainwestować. Postaram się wam to pokazać później. A jak to tutaj wszystko wygląda. Jest, nie wiem, 4 chałupy, później nie ma nic, później znowu 4 chałupy, później znowu nie ma nic.
Mas?
I to jest w odległościach kilometrów od siebie. A widzieliście samą plażę. Woda jest gorąca, nie ciepła, gorąca. Naprawdę, no coś niesamowitego.
Niam, niam?
I jeszcze wracając do mojej myśli, siedzą tutaj na złotym jajku i nie wiedzą, co z tym zrobić.
Ja, aber das ist genug, du hast da drin.
Takie mam uczucie po pierwszych kilku godzinach. Jest gorąco, jest
Später. Du hast doch noch drinnen.
normalnie, tak jak się nam pan taksówkarz tutaj mówił, teraz się dopiero tutaj zaczęła w tym terenie, zaczyna się lato. Mamy 32 stopnie, jest godzina 18:30, coś takiego. I dochodzi tutaj temperatura do 40 nawet. A już, tak jak mówię, no woda jest gorąca, zupa. I pokażę wam tą kartę dań, w której właśnie siedzimy w restauracji Sandra. I zobaczcie sami na to, bo ja czegoś tutaj nie rozumiem. Nie rozumiem, proszę ja was, tego, że tutaj krewetki z czosnkiem kosztują 70 jako snack. Tak? I tutaj macie... Czekajcie, muszę znaleźć palucha. Stójże kartę. I tutaj macie znowu krewetki z czosnkiem za 65. Ale do tych krewetek już są dwa dodatki, nie? Czyli jak to jest? Przystawka jest droższa do dania głównego z dodatkami? O co tu chodzi? Ja mam uczucie naprawdę, że oni nie wiedzą w ogóle, gdzie oni się znajdują i jak mają te biznesy prowadzić. Jestem w szoku. Zobaczymy, jak będzie smakować. I nie wiem, czy mam ryja spuchniętego, czy taki zawsze taki brzydki jestem? Mniejsza o to. Dajcie znać w komentarzu. Ale my nie o tym. I myśmy przyjechali tutaj z jeziora Atitlan, co widzieliście w poprzednim odcinku. Tam była temperatura około 20, 25 stopni i wpadliśmy tutaj 30, 32 czy nawet więcej na ryj.
Was ist das?
Ale jednego tipa chciałem wam dać znowu, łysy bawi i uczy. Tutaj już jest strasznie dużo, przepraszam, komarów, mosquitos. Także jeśli byście jechali tutaj nad ocean, to zapakujcie sobie jakieś też spraye, kremy czy inne pierdy na komary, bo jest grubo. Aha, właśnie mi Gabi pokazuje, że jest w tym momencie o godzinie 19:30 jest 29 stopni. I my siedzimy tutaj pod wentylatorem, bo inaczej by nie szło wytrzymać. No wiadomo, jeszcze do tego dochodzi wilgotność powietrza. Ale nie wiem, czy ja normalnie przepity.
Vidi.
Albo od słońca, ty. Brzydal. Ale dobra, to się przyzwyczailiście już. A jutro? Zobaczymy jutro. Morgen? Morgen?
Ja, um 8 in der Früh 27 Grad.
Morgen, so höchste Temperatur?
Höchste Temperatur 31.
Aha, jutro 31 pokazuje. Czyli chyba troszkę mniej niż dziś. No, łysy bawi uczy, poucza, daje tipy.
Ja.
Bierzcie spraye na komary. Teraz jestem w lekkim szoku, bo za te dwa piwa plus dwie paczki fajek elemów zapłaciłem 28 kecales. Dzielone na pół macie cenę w złotówkach. Nie wiem, czy się typ pomylił, czy o co tu chodzi.
Ja, ja. Ah.
A jeśli chodzi o żarcie, już padło, czyli krewetki w sosie czosnkowym. Prezes Malina ma kurczaka z frytkami, jakiś sosik do tego, a Gabi ma wygląda jak fettuccine z warzywami i kurczakiem. Jak coś jecie, to smacznego. Cena takiego zestawu, tak jak wcześniej mówiłem, nie wiem, czy kosztuje to 70, czy kosztuje to 65, ale chyba 70. No nieważne. Smacznego! Po zjedzeniu już <clears throat> kilku krewetek jest tak jak myślałem. Są po prostu przesmażone. I nie czepiam się tu absolutnie. Oni tak po prostu mają. Jeśli wybieracie się do Gwatemali z myślą o podróży kulinarnej, przepraszam, to będziecie chyba zawiedzeni. Wszystko zawsze jest przesmażone, niedoprawione i tak dalej. Jest tu użyte dużo czosnku, nawet trochę wina białego.
Sól. Na stole są keczupy, majonezy, jakiś sos chili i tak dalej. Ale nie jest to coś... Nie jest to ta krewetka, o której każdy z was myśli, o takiej soczystej, mięciutkiej krewecie. To jest taki gumolit tak zwany. Czyli jak ktoś by chciał krewety spróbować pierwszy raz w życiu, to na pewno nie w Gwatemali, przynajmniej nie w tym lokalu u Sandry, co wam mówiłem. Ale wiadomo, człowiek głodny zje bez marudzenia. I tak jak mówię, nie, że marudzę, ja jestem jak śmietnik, ja wszystko zeżrę, tylko się z wami dzielę moją opinią skromną. W co dobrze umią? Na pewno w panierowane rzeczy, tak jak ten kurczak. Jest tutaj jakichś proszków z glutaminianem i inne pierdoły. Mi to absolutnie nie przeszkadza. Są tutaj dopełniacze smaku. Ale jest mięciutki, dobrze usmażony, nie? Ciężko tutaj coś zrobić źle. Tylko mówię i podkreślam, jakbyście chcieli jechać do Gwatemali właśnie na podróż kulinarną, będzie ciężko. Smacznego. Siemanko. Od ostatniego ujęcia minęło 2 dni. Nic nie nagrywałem. Strasznie gorąco. 32 stopnie. To może nie jest jakoś tak tragicznie, ale ta wilgotność tutaj człowieka dość mocno no bije na łeb, nie wiem jak, męczy, o. I ogólnie jest tak, że wyjść z domu się da dopiero o godzinie 17. Właśnie o 17. 17 jest i właśnie idę wam nagrać zachód słońca. A co tutaj się dzieje? Content się sam robi. I to u nas przed chałupą. Chyba jakaś msza w kościele ewangelicznym, czy ewangelskim, czy jak mu tam. A to jest ogólnie ścieżka do naszej chałupy. Jutro już niestety powrót. Razem z kuniem. Znaczy bez kunia, ale na ścieżce jest kuń. Syf wszędzie. A to już słyszeliście, że oni tutaj nie umią w czystość, nie? Jeśli chodzi o śmieci. No i co, idziemy ostatni raz na plażę, która jest cudowna. A dziewczynom gorąco i się polewają wodą. No nie dziwię się. A póki co piwo.
No słuchajcie, przełączam się na mikrofon. Znowu powiedziałem, słuchajcie, cały czas czaję się, żeby, znaczy pilnuję się, żeby nie mówić do was słuchajcie, tak jak w tamtej serii. Przełączyłem się na mikrofon, chyba będzie lepiej słyszeć. Przeszedłem dosłownie 150 metrów, 200 maksymalnie. I już cały mokry. Szybki pit stop na piwencio i lecimy dalej. A jesteśmy przy takiej głównej, głównej ulicy. Zaraz wam pokażę to, co mówiłem pierwszego wieczoru do was, że tutaj jest masa niewykorzystanego terenu i moim skromnym zdaniem kopalnia złota tutaj jest, tylko że jeszcze nie odkryta. Zresztą zobaczcie sami. No mianowicie wszystko, co tam widzicie i tam to kilometry, to można. Nie pokażę wam całej tej drogi, ale no chyba widać, nie? Kilometry, prosta droga, wszystko puste, po lewej, po prawej. Nie ma nic. Tu jest też pełno terenu. I stawiają się jakieś fajne hotele, domy i w tym stylu, ale no tutaj chyba myślę warto zainwestować pieniądz. Patrzyłem, działki są od 30 tysięcy dolarów. Tam za 500 metrów kwadratowych? Nie, czy 700? O, już nie pamiętam, no mniejsza o to. Każdy sobie może sprawdzić, nie? No i co? I buda z piwem, chipsami i innymi ugodnieniami. Droga. A to jest restauracja zresztą, w której byliśmy. I tak jak wam przed chwilą mówiłem, jedyne co jest tutaj nie do zniesienia to jest ta temperatura. Jesteśmy dopiero na początku sezonu. Temperatury dochodzą do 42 stopni, nam tutaj pan taksówkarz mówił. No wiadomo, to jest dużo, to jest gorąco, ale najwięcej roboty tutaj robi właśnie wilgotność powietrza, nie? Jest w ciągu, nie wiem, o godzinie 12, 13 nie da się po prostu wyjść z domu. Nie wiem, jak ci ludzie tutaj pracują, jak oni tu funkcjonują. Ja nie jestem w stanie zrobić nic. Siedzieliśmy dzisiaj do godziny i wczoraj też do godziny 17, 16:30 w chałupie. Całe szczęście mamy mały basenik, który jest taki zadaszony, bo inaczej nie do wytrzymania, nie?
Tu jedyne właśnie zastanowienie, że jak ja bym tutaj coś... Ja mówię czysto teoretycznie teraz, nie? Jak ja bym tutaj, nie wiem, otworzył restaurację, to ja nie wiem, jak ja bym wytrzymał. A do temperatury jestem przyzwyczajony, bo u nas na kuchni jednak ciepło jest, ale nie aż tak. Jeszcze mam pytanie do was, może tu siedzi jakiś lekarz, ekspert, artysta z internetu. Nie wiem, czy to słychać, ale odkąd tu jestem nad tym morzem, nad tym oceanem, to cały czas mam katar, nie wiem dlaczego. Ja ogólnie jestem z tych osób, co zawsze codziennie mają katar, przynajmniej w Europie. Bo tak jak u teściowej nie ma kataru. Tak jak byliśmy w Antigua, też nie ma kataru. Atitlan też nie ma kataru, a tutaj jest codziennie. I cholera wie, czemu to tak się dzieje. Jak ktoś mądry tam siedzi i ogląda to teraz i wie, jaki mógłby być, jaka może być przyczyna tego, to dajcie znaka, bo się zastanawiam. Normalnie jeszcze chusteczek też tu nie ma i cały czas gdzieś pod ręką potrzebuję mieć srajtaśmę, żeby się smarkać co chwilę. Czekam na odpowiedź. Jeszcze idąc sobie tutaj drogą na plażę już, to możecie sami zauważyć, że tu nic nie ma, no. Pola zarośnięte, puste. W Europie przecież taki kawałek terenu to już by od razu wszystko stało. Hotele, restauracje, nie wiem, sklepy może jakieś. I turystów tutaj naprawdę nie brakuje. Może nie jest to jakiś największy hotspot Gwatemali, jeśli chodzi o turystów, ale tak czy siak jest ich tutaj sporo, nie? I w restauracjach karty po angielsku i tego, i tamtego. Ale no już bardziej przy plaży to wiadomo, są jakieś tam kompleksy dla turystów. No ale 100 metrów dalej oni sobie żyją, kokosy, oni sobie żyją całkiem normalnie, jakieś budy z blachy postawione. I no, czuć bidę, ale jakby z drugiej strony myślę, że za kilkanaście lat, kilka lat, kilkanaście lat, to oni są milionerami tutaj. Tylko jeszcze jakby nie są świadomi tego. A my dochodzimy właśnie do oceanu. Proszę ja ciebie. I tutaj na lewo jakaś... Na lewo i na prawo zresztą. To jakieś domki do wynajęcia. Po prawo też domki do wynajęcia. Tu z tego co rozkminiłem, to po lewej to jest restauracja jakaś.
I wszystko puste, zamknięte, nie? Też mnie to zastanawia. No ale cóż, niech tak będzie. A my już, już, już wchodzimy na teren. Znaczy na teren, na plażę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Taki klimat. Kilometry plaży. W lewo, w prawo. I nie wiem, czy widzicie tych wszystkich ludzi tam. Naprawdę nie brakuje, nie? Tylko mnie co dziwi, nikt parawanów nie rozstawia. O co tu chodzi? Halo? Mam nadzieję, że się timelapse podobał. Jeszcze kto był na streamie przed chwilą, to też pozdrawiam. Żegnamy się z Pacyfikiem. I to tyle z pobytu właśnie tutaj. Jeszcze gdzieś pewnie dzisiaj pójdę zobaczyć, pooglądać, jakie tutaj są zabawy. Właśnie krab tutaj ucieka. Szkoda, że dzisiaj chmury były, ale za to akurat nic nie mogę. A trzeba uciekać, bo strasznie dużo komarów tutaj, ale to chyba wam wspominałem, żeby się psikać, smarować i ogólnie uważać na takie rzeczy. Znaczy uważać, no wiadomo, swędzi później, nie? No tylko tyle.
Koniec oceanu. Szkoda, fajnie było. Dzień dobry, witam Was dnia ostatniego. W sumie nie nagrywałem Wam chałupy, w której mieszkamy. Tutaj taki mały basenik, no nic specjalnego, nie? Ale chciałem Wam jedną rzecz pokazać, a mianowicie, uwaga, kibel. Patrzcie na to. Patrz tu. Wchodzisz do kibla. <laughs> Tak to wygląda, nie? Tu jest prysznic. O. Elegancki. Umywaleczka. I normalnie srać. W takich atrakcjach, nie? Nie wiem, czy mieliście okazję korzystać z toalety pod gołym niebem. Ja na przykład jeszcze nie. Mówię z normalnej toalety, nie sranie gdzieś pod krzakiem, nie? Także bardzo ciekawe. A my się pakujemy i uciekamy do miasta Gwatemali.